Jak wchodzimy w związek małżeński, to elementem roty przysięgi małżeńskiej jest stwierdzenie, że jesteśmy świadomi praw i obowiązków, jakie nakłada na nas zawarcie związku małżeńskiego. A jakie to są prawa i obowiązki? No tutaj kluczowe są artykuły 23, 24 oraz 27 Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego. Małżonkowie mają równe prawa i obowiązki w małżeństwie. Są obowiązani do wspólnego pożycia, do wzajemnej pomocy i wierności oraz do współdziałania dla dobra rodziny, którą przez swój związek założyli. Małżonkowie rozstrzygają wspólnie o istotnych sprawach rodziny. W braku porozumienia każdy z nich może zwrócić się o rozstrzygnięcie do sądu. I kwestie majątkowe, to znaczy przysparzanie dobra rodziny, zaspokajanie jej potrzeb. Oboje małżonkowie obowiązani są, każde według swych sił oraz swych możliwości zarobkowych i majątkowych, przyczyniać się do zaspokajania potrzeb rodziny, którą przez swój związek założyli. Zadośćuczynienie temu obowiązkowi może polegać także w całości lub w części na osobistych staraniach o wychowanie dzieci i na pracy we wspólnym gospodarstwie domowym. Także jeżeli później się rozwodzimy i szukamy, kto temu zawinił, to będziemy się odwoływali do obowiązków wynikających z tych przepisów, kto je naruszył, kto ich tutaj nie dotrzymywał. Małżonkowie mają obowiązek wierności, pożycia fizycznego, lojalnej współpracy oraz dokładania się do dobra założonej rodziny.